Cześć, witam Was wszystkich. Chciałbym dzisiaj Wam opowiedzieć, co się zmieniło w moim akwarium. Jak już zapewne może niektórzy z Was widzieli, wrzuciłem ostatnio sobie filmik na mój kanał, taki króciutki, jak tam sobie żyją moje paletki. I zauważyliście tam na pewno kilka sztuk nowych paletek. Tak, nareszcie dokupiłem <laughs> nowe paletki, o których tak długo mówiłem, ale szukałem też i czekałem tutaj na jakąś fajną okazję, co tutaj gdzieś w okolicy będzie, ponieważ dalej twierdzę, że wolę paletki sobie wybrać osobiście, a tak naprawdę jechać gdzieś na hodowlę po tam 5-6 sztuk, no to się tak szczerze powiedziawszy nie opłaca, chyba że jest jakaś mega, mega fajna okazja. I słuchajcie, od razu przepraszam Was, że no nagrywam troszeczkę porze później, już po 22, także no rybki troszeczkę już takie poddenerwowane, chcą się kłaść się spać, że tak powiem. Rzuciłem im troszeczkę tutaj jeszcze pokarmu, żeby sobie coś tam podziobały, żeby się jakoś ożywiły. No ale nie mam jak wcześniej nagrać. Dobra, także przejdźmy może, co tutaj zakupiłem. Słuchajcie, jak wiecie z poprzednich filmików, dużo mówiłem o tym, żeby zakupić sobie tutaj jakieś paletki fajne, które będą pod kolor niebieski. I zakupiłem sobie w moim zaprzyjaźnionym sklepie, akurat było fajne po dostawie, dwa Blue Diamondy. Zakupiłem sobie dwa Red Turkusy i jedną paletkę, szczerze powiedziawszy nawet nie wiem, co to jest za odmiana, podobna troszkę wzorem jak do Leoparda, tylko że jest niebieska i nie ma takich typowych małych kropek, tylko troszeczkę takie wydłużone, coś podobne jak do tego mojego większego LS-a, jak tutaj mam, ale to na pewno raczej nie będzie LS. Także no, kształtem i kolorem dość ładne ryby. Zobaczymy, co tutaj będzie. Paletki są u mnie około tygodnia i zero stresu, ładnie sobie jedzą, zaklimatyzowały się <laughs> w nowym zbiorniku. I powiem Wam szczerze, jestem na razie mega zadowolony. Zobaczymy, co tutaj będzie się dalej działo. Może się dobierze jakaś fajna parka. Dlaczego kupiłem na razie 5, a nie od razu więcej? Słuchajcie, kupiłem 5, dlatego że po pierwsze teraz wiadomo trochę krucho z kasą, ponieważ jest ta epidemia, przez to są też mniejsze zarobki i wolę nie wydawać nie wiadomo jak dużo kasy. Szczególnie, że zainwestowałem tutaj w nową filtrację, jak zapewne tam widzicie lub nie widzicie, zrobiłem sobie filtr kasetowy, o którym nagram Tam w najbliższym czasie film. I drugie to jest to, że nie chcę od razu kupić nie wiadomo ile, ponieważ mogę trafić na coś fajniejszego i wtedy po prostu nie będzie mi się chciało, nie wiem, oddawać, kombinować. A i tak mam jeszcze, że tak powiem, troszeczkę innych <clears throat> inwestycji. I na pewno chcę tutaj dokupić jeszcze coś, o wiele więcej paletek niebieskich, ponieważ bardzo mi się podobają jakieś kobalty czy blue diamondy, ewentualnie jakieś niebieskie z innymi wzorami. I chciałbym tutaj jeszcze mieć kilka sztuk typowo czerwonych, jakichś pigeonów, czy nie wiem, red mapów, ewentualnie red melonów też mi się podobają, ponieważ zrobię tutaj akwarium takie typowo, że tak powiem, wystawowe, takie towarzyskie, jak można to ogólnie tak nazwać, że będzie dużo odmian kolorystycznych, nie będę się bawił w typowe mnożenia, jak już się coś rozmnoży, to jakie tam pary wyjdą, to sobie wyjdą. I zobaczymy, co z tego będzie, może wyjdzie coś fajnego, a jeżeli nie, to po prostu <clears throat> ma tutaj sobie to fajnie pływać, ma cieszyć oko. I powiem Wam tak, że jak na razie bardzo mi się to podoba. Przepraszam, że no nie zrobię tak za bardzo bliżej, chociaż może się coś uda. Coś ująć z bliższego. No widzicie, tam z tyłu są właśnie te maluchy. Zresztą no lepiej je będzie widać na tym filmiku, który już wrzuciłem. Możecie sobie ładnie kolorki zobaczyć. Zresztą teraz świeci się o wiele mniej światła. Świecą się tylko moduły LEDowe, zgasła główna belka. Nie chcę też kombinować nie wiadomo jak z oświetleniem, żeby teraz ich nie szczególnie jakoś nie stresować. O. No, jak widzicie, wszystko sobie fajnie żyje, przyjmują pokarm i mam nadzieję, że będą sobie fajnie rosły. Rybki oczywiście... Oj, przepraszam Was, musiałem na chwileczkę przerwać, padł mi telefon. I wracamy, słuchajcie, ryby sobie zaaklimatyzowałem, wiadomo jak to już robię, też mam filmik na kanale, także możecie sobie tam zobaczyć. Aklimatyzacja 4 mniej więcej godzinna, chociaż nawet nie wiem, czy teraz nie było trochę dłużej. Aklimatyzacja kropelkowa, do tego od razu no, podałem do od razu głównego akwarium metronidazol, żeby w razie czego odrobaczyć. Co prawda bardzo małą dawkę, taką typową profilaktyczną. Z tego wiem, że były też troszeczkę odrobaczane już w sklepie, z tam mojej informacji, ale wolałem to jeszcze, że tak powiem, na własną rękę, chociaż delikatnie wpuścić, tak dla spokoju serca.
I czekam na rozwój wydarzeń. Ładnie pobierają pokarm, także mam nadzieję, że szybko sobie będą rosły. Cieszę się, że są dość takie ruchliwe i nie boją się większych paletek, że podchodzą ładnie do pokarmu. I to mnie cieszy, ponieważ powinny szybko rosnąć. Dobra, także mam nadzieję, że na szybkiego Wam tutaj omówiłem, co sobie kupuję, jakie mam zmiany. Tak jak mówię, jeżeli chcecie zobaczyć te paletki z bliższa, to odsyłam do ostatniego filmu, tam są już lepiej pokazane. Albo mam nadzieję, że jak się uda, to porobię jeszcze taki dłuższy filmik, może coś zrobię jeszcze o karmieniu i przy okazji nagram, jak ładnie mają kolory. Szczególnie, że będzie to lepiej widać, te kolory się pozmieniają, ponieważ to teraz młode ryby, także dopiero kolorków sobie będą nabierać. Dobra, żeby nie przedłużając, to trzymajcie się i cześć.